Canva to internetowy program do projektowania filmów oraz grafik. Jego największym atutem jest prostota użytkowania i masa szablonów pozwalających na stworzenie ciekawego projektu bez znajomości zaawansowanych programów graficznych. Dzisiaj pokażemy Wam, czy można w tym internetowym programie stworzyć projekt nadający się do druku w drukarni internetowej ViperPrint. Spróbujemy stworzyć prostą wizytówkę spełniającą wytyczne projektowania do druku. W menu głównym klikamy Utwórz projekt, a następnie wybieramy rozmiar, który nas interesuje. Warto skorzystać z niestandardowego rozmiaru, aby wpisać dokładne wymiary pod produkt, który chcemy zamówić. W tym przypadku będziemy robić wizytówkę o wymiarach dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt milimetrów. Musimy jednak pamiętać, żeby dodać ręcznie po dwa i pół milimetra z każdej strony dla spadów. W tym przypadku dziewięćdziesiąt pięć na pięćdziesiąt pięć milimetrów. Na początku chcemy jednak zaznaczyć, że Canva musi być w wersji premium, gdyż tylko w wersji premium dostępnych jest kilka opcji umożliwiających stworzenie poprawnego projektu. Po otworzeniu projektu wizytówki możemy wybrać gotowy szablon, pozwalający w łatwy sposób stworzyć gotowy projekt. Możemy go edytować, wpisywać własne dane lub informacje. My odtworzymy jedną z naszych próbnych wizytówek. Do tego użyjemy wgranych grafik oraz gotowego logo. Po ustawieniu wszystkich elementów wizytówki w odpowiednie miejsca należy kliknąć przycisk Udostępnij w prawym górnym rogu ekranu. Następnie klikamy przycisk Pobierz i wybieramy interesujące nas parametry. Należy wybrać format pliku P D F do druku oraz spłaszczyć P D F a. Co najbardziej istotne, musimy zmienić tryb kolorów na cmyk, ale jest to dostępne tylko w wersji premium, która jest dostępna za darmo przez trzydzieści dni. Pamiętajcie, aby nie dodawać znaczników ani spadów, gdyż uwzględniliśmy to już w formacie pliku. Po wyeksportowaniu pliku wchodzisz na stronę viperprint kropka p l, na której wyszukujesz produkt, który został przez Ciebie stworzony. W tym przypadku wizytówki dziewięćdziesiąt na pięćdziesiąt. Zaznaczamy opcje, które chcemy na naszej wizytówce oraz nakład. Następnie wgrywamy plik, ustawiamy adres wysyłki i opłacamy zamówienie. Voila! Wizytówki w internetowym programie Canva zrobione.